Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Robert Czechowski, dyrektor Lubuskiego Teatru, jest naszym gościem.
Witam ciebie i witam słuchaczy.
W ten piękny wiosenny dzień, bo dzisiaj mamy już wiosnę.
Tak?
Tak, tak się złożyło. Utarło się, że dwudziestego pierwszego, a astronomiczna przyszła do nas dzisiaj.
Nie zauważyłem właśnie, jak wchodziłem tutaj, wszedłem w kałużę, zimno jak cholera, <laughs> zmarzłem. Dobrze, że ciepłą kawę wypiłem.
Podobno ma być trochę lepiej. Zobaczymy. No, faktem jest, że, że jak wiosna, to nowe porządki, to zaczniemy od nowych porządków, które szykują się przy teatrze. Zresztą sam mówiłeś przed momentem, że zaczepił cię e, miły pan, zagadnął, może tak jest ładniej, na, na ulicy, który mieszka tuż po sąsiedzku i pewnie nie może się doczekać, jak wiele osób, tych zmian, które mają nastąpić na deptaku.
To było bardzo sympatyczne, bo najpierw wdepnąłem w tę kałużę, pomyślałem sobie, cholera, dziwnie się zaczyna dzień, ale zaraz się zobaczę z Tomkiem, będzie sympatycznie. Po czym podchodzi taki pan, jak trochę wyglądający jak czarodziej, mówi: dzień dobry, panie dyrektorze, mieszkam tutaj niedaleko w bloku i wyszedłem sobie na spacer, bo przeczytałem w gazecie w sobotę, że budujecie tutaj scenę letnią, kolejny teatr. Gdzie to ma być? Jak ma to wyglądać? No to opowiadam mu, że to wyburzymy, że tutaj to zbudujemy, a za ile pieniędzy, a za tyle i tyle. Tak trzymać, tak trzymać, chociaż wie pan, trochę żałowałem, bo jeden z tych garaży jest <laughs> mój.
No i...
Ale pal sześć dla teatru. A kto będzie chodził do, na, na, na te spektakle? Ja mówię, że to będzie akcent głównie dziecięcy, że tam będzie scena lalkowa. To oddałbym trzy garaże, jakbym miał. Także...
No proszę, to miło i sympatycznie, że ludzie tak do tego podchodzą, bo ktoś mógłby powiedzieć moja własność, a właściwie mój podnajęty garaż, mam ochotę parkować sobie tu auto, robiłem to przez dwadzieścia lat i nie przeszkadza mi ten śmietnik, który mamy tutaj, bo tak na dobrą sprawę to miejsce do najpiękniejszych nie należy.
Ale ten człowiek myśli pragmatycznie, ponieważ wyglądał na mniej więcej dziewięćdziesiąt lat i na koniec powiedział, ja i tak nie jeżdżę, <laughs> więc nie korzystam z tego garażu.
Zdecydowanie. Oczywiście. No tak, rzeczywiście. A tutaj no, wydarzy się na pewno dużo. Ja myślę sobie, że poza ludźmi związanymi z teatrem, poza mieszkańcami tego miejsca będzie i wielu innych, którzy będą tym żywo zainteresowani, bo jeśli mówiąc o tym projekcie, we wstępnych fazach projektowych, nazwijmy to, już wtedy mówiono o tym, że to powstanie taki zielonogórski Montmartre, pięknie powiedziane, ale no czasami od wypowiedzenia jakichś słów do realizacji wcale nie musi być tak dużo, bo jeśli to miejsce rzeczywiście ma wpłynąć nie tylko na to, żeby rozwinął się teatr, ale również na to, żeby rozwinęło się miejsce, żeby rozwinął się deptak, to jak najbardziej podejrzewam, że kafeteryjki, ka- kafeterie jakieś, jacyś kupcy może będą chcieli się tu pojawić.
Słyszę, że kawy jeszcze nie piłeś.
Piłem, ale o godzinie piątej rano. Wiesz, ja jestem dość dziwnym człowiekiem, więc, więc, więc zaczynam dzień wcześniej.
A to współczuję. Powiem ci tak, że, że od lat tacy ludzie jak choćby Wojtek Kozłowski, którzy mają dużą wyobraźnię, polot, fantazję, klasę i kulturę i dużą wiedzę, wypowiadają się na ten temat, że Deptak powinien być rozszerzony i w okolicach właśnie B W A, szkoły muzycznej obecnej, zaplecza teatru, no powinno i jest szansa powstać coś, co y, można nazwać deptakiem bis, czy rozszerzeniem deptaka, czy takim centrum kulturalnym, ale nierozumianym tego y, na modłę fokusowego, y, tylko nieco, nieco inaczej. Jest szansa przez bliskość y, w metrach i przez bliskość ideologiczną i mentalną. B W A, teatr, Muzeum Ziemi Lubuskiej, szkoła muzyczna.
Te wszystkie rzeczy bardzo ładnie się komponują tutaj ze sobą.
To wszystko się scala, a jeszcze do tego centrum miasta.
Tak.
I widzę, że jest olbrzymia otwartość i władz miasta, i naszej pani marszałek, i dyrektorów instytucji, żeby to wszystko zjednoczyć i żeby powstało takie centrum, które emanuje uśmiechem, klasą, kulturą i sztuką.
Zresztą e, dyrektor Kozłowski jest akurat tym człowiekiem, którego można tu spotkać na deptaku. On często się przechadza gdzieś z pieskiem. Widzę go e, często.
Dlatego staram się jak najczęściej chodzić deptakiem.
E, I wtedy też obserwuję pewne rzeczy. To nie jest tylko tak, że przyjeżdża do galerii, do B W A, tak, wjeżdża samochodem na parking, zamyka się w galerii, kończy pracę, wyjeżdża i, i jest po temacie. On jednak tutaj też funkcjonuje w obrębie tego miejsca, więc takie spostrzeżenia są jak najbardziej trafne zawsze.
No tacy ludzie jak Wojciech to są, wkładam to słowo w cudzysłów, wariaci artystyczni i dzięki takim ludziom zmienia się świat na, na, na lepsze.
A, a propos zmian świata na lepsze albo protestowania w kwestii tego, że podobno zmienia nam się świat na gorsze, a może nie cały, ale na pewno polska rzeczywistość.
Podobno.
No, niektórzy twierdzą, że się zmienia, inni twierdzą, że absolutnie nic się nie zmienia, że wręcz przeciwnie, że, że on się porządkuje i układa się tak, jak powinien funkcjonować. Wczoraj w centrum miasta mieliśmy pikietę, demonstrację, coś, co zresztą będzie odbywać się teraz cyklicznie, przynajmniej tak zapowiadają ludzie związani z Komitetem Obrony Demokracji, którzy organizowali między innymi wczorajsze wystąpienie. Tylko wczoraj nie tylko kod na deptaku, tak? Bo mieliśmy oprócz kodu polityków różnych opcji politycznych, bo mieliśmy tam ludzi od lewicy po, po partię w centrum sceny politycznej, jeśli tak przyjmiemy, że taką jest Platforma czy, czy Nowoczesna. Mieliśmy też zwykłych ludzi, instytucji kultury. Robert Czechowski również obecny wczoraj na deptaku. Warto jest podkreślać często i dawać do zrozumienia Polakom, że nasza rzeczywistość się zmienia nie w takim kierunku, jak powinna.
Każdy obywatel tego kraju jest wolnym człowiekiem i ma prawo zabierać głos w każdej sprawie. Jeżeli to się mieści w ramach prawa, które nas obowiązuje. Sporo rzeczy Dzieje się niepokojących w każdej dziedzinie. Sporo rzeczy zmienia się na korzyść. Jeżeli, jeżeli dzieją się rzeczy takie, które symbolizuje wycinka drzew, to jest bardzo namacalne i bardzo konkretne, to nie tyle mamy prawo, a wręcz obowiązek mówić o tym, a nawet krzyczeć. Byle z klasą, byle z kulturą i w ramach, które powinny obowiązywać w Europie.
Ale wiesz dokładnie, że, że chyba zbyt wielu zwolenników tej nieszczęsnej ustawy ministra Szyszki nie znajdziemy w Polsce, natomiast politycy od lewa do prawa mówią, że to nie jest tak, że oto z dniem wejścia w życie tej ustawy nagle zaczęto wycinać drzewa. Te drzewa wycinano systematycznie na przestrzeni lat. Oczywiście czym innym jest dzika wycinka, że po prostu oto ktoś wchodzi sobie z piłą i tnie, żeby ciąć, a czym innym jest, no, kiedy ma to związek chociażby z jakąś inwestycją, tak, drogową. No, nie wyobrażam sobie budowy drogi bez wycinki drzew. No to jest jakby, jakby naturalne, tak? Zwłaszcza, zwłaszcza w, naj, naj, w naszej najbliższej okolicy, gdzie, gdzie tych lasów jest mnóstwo.
Nie z...
Tak?
Powiem ci, że nie bez kozery powiedziałem o tych drzewach, ponieważ drzewa są, nie są abstrakcją, są symbolem życia, przyszłości, zieloności, wrażliwości, fantazji, a szczególnie jak się czyta książkę o życiu drzew, którą za dwadzieścia kilka tysięcy ostatnio Sekretne życie drzew można kupić w Empiku, jest fascynująca. Pokazuje drzewa jak ludzi i nawet znajduje nie tylko artystyczne potwierdzenie na to, że tak jest, że drzewa sobie pomagają, że to są pewne społeczności i tak dalej. Wracam do pewnej symboliki. Bardzo często ludzie mieszkający w danym kraju, mieście, miejscowości nie zdają sobie sprawy z rzeczy, które się dzieją w sposób przerastający ich możliwości percepcyjne, w sposób abstrakcyjny. Czasem trzeba im i sobie uświadamiać na takich symbolach, że, że dzieją się rzeczy niepokojące, na takich symbolach, które przemawiają do ludzi. He...
No, żyjemy podobno w kulturze obrazkowej i wszyscy chyba w Polsce widzieli zdjęcie tej wiewiórki na pniu drzewa, która w jakimś sensie miała, miała symbolizować to, co się dzieje, jak działa ustawa.
Na przykład. Na przykład.
Ja widziałem dzisiaj czy wczoraj jakiś taki quasi mem, ale, ale nie zrobiony gdzieś w Photoshopie, tylko zrobiony na drzewie prawdziwym, z którego wynikało, że to drzewo, które sobie rośnie w tym miejscu, ono było personifikowane, właściwie mówiło do nas jak człowiek. Daje możliwość oddychania kilku innym osobom.
Tak, widziałem to oczywiście i lajkowałem pozytywnie. Wracam Przypomnę Herberta na przykład, który mówił o tym, pisał, że śmierć stu, tysiąca, dziesięciu tysięcy, pięćdziesięciu tysięcy, tysięcy, miliona żołnierzy czy ludzi to jest abstra- abstrakcja. To przerasta nasze możliwości interpretacji i odczucia takiego faktu. Natomiast śmierć y, dziecka w wypadku, y, zamordowany sąsiad, y, śmierć konkretnego człowieka, konkretnej jednostki do nas dociera. Dlatego y, to jest oczywiste, że drzewa się wycina, wycina się w sposób sensowny. Nie znam takiej drogi, której wybudowanie, konsekwencją wybudowanie której byłoby ścięcie dębów, które mają po trzysta, po czterysta lat. To jest karczemna głupota. I, i takiej głupocie zawsze należy mówić stop. Nie wolno się na to zgadzać pod, pod żadnym pozorem. I, i, i taka wycinka, cztery hektary lasu, chronionego wszelkimi możliwymi przepisami w Polsce, w Łebie, sto metrów od, od morza, to jest kryminał. To jest kryminał. Nie wolno milczeć. Takich rzeczy jest dużo. Takie rzeczy się działy, takie rzeczy się dzieją i takie rzeczy będą się dziać, dlatego każdy świadomy obywatel powinien zabierać głos na miarę swoich możliwości.
Ale ja mam wrażenie, że część polityków już świadomie podeszła do tematu i nawet najważniejsze osoby w państwie, vide Jarosław Kaczyński, mówią wyraźnie, to była głupia ustawa, niepotrzebna ustawa i należy ją zmienić. Więc można byłoby powiedzieć na dzisiaj, że do kogoś to w końcu dotarło i temat będzie zamknięty.
I chwała Bogu. Ale to jest konsekwencją tego, że ludzie się odzywają, że ludzie zwracają na to uwagę. Przypomnę, no jest wiele takich, takich płaszczyzn, które są kontrowersyjne, które są no, zmuszające do myślenia i do działania. Marsz, Czarny Marsz Kobiet, pokojowy, który zwrócił uwagę na, na prawa kobiet w Polsce i nie tylko w Polsce.
I taki, któremu przypinano łatkę polityczną, a tak na dobrą sprawę on nie miał być polityczny w założeniu, tak?
Zobacz, jakie były konsekwencje. I nie był, i nie był. Oczywiście każdy przejaw takiego ruchu społecznego w jakiś sposób będzie polityczny. Politycy z różnych opcji zawsze się podłączają, jedni w kontrze, drudzy za i robią z tego wojnę polityczną, ale cieszy mnie to, że widać, że rośnie świadomość społeczeństwa, że ludzie zabierają głos w sprawie na przykład edukacji szkół. Nie mają prawa zabrać głosu? Mają i powinni. Edukacja, edukacja to, to, to nie jest moja działka. Ja mogę powiedzieć jako ojciec ojciec czwórki <clears throat> dziewczyn, które, które się uczą w różnych szkołach, że jak się rozmawia z przyjaciółmi, moja siostra jest nauczycielką, wszyscy podkreślają, że edukować należy, owszem, ale mądrze, nie szybko. I dają piękną kolejną metaforę, która jest bardzo, bardzo myślę trafna. Jeżeli się jeździło kiedyś rozklekotanym Polonezem i on jako tako funkcjonował, minęły lata, przesiedliśmy się w Volkswageny i Mercedesy. Po latach te Mercedesy i Volkswageny zaczęły nieco nawalać. I jeżeli ktoś wymyśla sytuację taką, że teraz trzeba wyrzucić Volkswagena, wyrzucić Mercedesa i wrócić do Polonezów, bo one były bardzo dobre, to chyba błędne myślenie. Lepiej naprawić Mercedesa albo zamienić go na Lexusa w miarę możliwości.
A może po prostu jest tak, że <clears throat> polityka najczęściej sprowadza się do tego, że gra się do, na dosyć takich prostych instynktach e, ludzkich. Nie omawia się tematu szeroko, zwłaszcza na przykład takiego jak edukacja, biorąc pod uwagę po pierwsze to, że dotyczy on tylko jakiejś części, jakiejś grupy ludzi, e, a tym, którzy...
Edukacja jakiejś części ludzi?
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak, bo e, mamy tych, którzy już pokończyli dane szkoły, e, którzy nie mają dzieci, którzy nie mają wnuków i mówią tak, a kończyłem ośmioletnią podstawówkę, zrobią mi teraz ośmioletnią podstawówkę, poza tym wtedy był porządek w szkole, bo jak chodziłem przez osiem lat, ja chodziłem, mój brat chodził, moja matka chodziła i, i, i było dobrze. I to jest y, taka rzecz, która nie dotrze do każdego, bo nie wszyscy będą się zastanawiać, jak krok po kroku będzie wyglądał na przykład system edukacyjny. Jest wprowadzony, ja mam zamknięty rozdział, jeśli chodzi o naukę, dziękuję, do widzenia, może i dobrze zrobili.
Wiesz co, no to jest, to jest przerażające, jeżeli, wiesz, edukacja, kultura, sztuka, no to jest to, o czym pisał i śpiewał Młynarski. Róbmy swoje, bo może parę drobiazgów uda się ocalić od takich choćby, jak właśnie mówił, kultura, sztuka, wolność słowa. To są fundamentalne sprawy. Edukacja, świadomość moich dzieci. Nie ukrywam, że jestem przerażony, kiedy widzę, jak ludzie nieznający się na tym próbują konstruować programy, które będą porządkować myśli w głowie moich dzieci. Ja jako ojciec nie mam prawa mieć zdania na ten temat, no mam obowiązek i mam... I, i, I tu zaczynamy, bo można by tak na każdej płaszczyźnie dotykać kwestii kościoła, kwestii edukacji, kwestii sztuki, wielu, wielu innych, trybunału, sądownictwa, samorządów, a za chwilę ten problem nas dotknie, czy, czy, czy szpitali, jeżeli jeszcze nie wymieniłem. Generalnie, ponieważ nie mamy wielu godzin i nie jestem specjalistą w wielu dziedzinach, mogę powiedzieć jedno, to co widzę i czuję, że w tej sprawie należy zabierać głos.
Fundamentalną sprawą dla każdego z nas jest, nasza, jest nasze prawo do wolności, rozumianej tak, jak każdy ją oczywiście rozumie. Ja no dam prosty przykład. Jeżeli w tej chwili odbywa się sąd na przykład z mojej działki nad spektaklem Klątwa w Teatrze Powszechnym w Warszawie. Rozmawiam z moimi przyjaciółmi z, z różnych stron, z PiSu, z Platformy. Większość z nich, dziewięćdziesiąt procent tych, z którymi rozmawiam, nie oglądała tego spektaklu. Wyrabia sobie opinię na, na, na podstawie tego, co widzą w internecie.
Ale to już któryś kolejny taki spektakl, tak?
No ale ten jest bardzo symboliczny, bardzo mocny. Ja zadałem sobie ten trud i, i też ich namawiam na to, że żeby zabierać głos w tej sprawie, to trzeba y, y, po prostu zobaczyć spektakl, żeby dać sobie argumenty do ręki. Nie interesują mnie przekazy, interpretacje czyjeś. Poza tym, kto, polityk ma prawo interpretować sztukę? Ma w ramach wolności, ale on się na tym nie zna. Y, y, on nie ma do tego instrumentów.
A nie masz takiego wrażenia, że po prostu czasami jest tak, że polityk nam nie powie tego, co powiedziałeś w tej chwili. Ja nie jestem specjalistą w danej dziedzinie. Ja mogę
Polityk nigdy tego nie powie, bo on jest specjalistą w każdej dziedzinie.
w każdej dziedzinie.
Natomiast i, i to jest, ja o polityce nie chcę rozmawiać, bo nóż się w kieszeni otwiera.
No i właśnie tu się robi problem.
Natomiast jako takiej. Natomiast wracam do samego spektaklu. Jadę na przedstawienie do Warszawy. Paweł Łysak w rozmowie telefonicznej mówi, przyjedź, bo nie wiem, jak długo to będziemy grali, więc jadę, biorę żonę, jedziemy. Mamy spektakl przed teatrem, który jest i tragiczny, i groteskowy. Z jednej strony modlące się kobiety, co mnie, katolika, byłego ministranta, byłego studenta Papieskiej Akademii Teologicznej, obchodzi i interesuje. I nie podchodzę do tego z dużym dystansem, przeciwnie, z dużą powagą. Modlące się kobiety, napisy nie idźcie do teatru, szatan wstąpił do, do tego teatru, do tego budynku i tak dalej, i tak dalej. Mają prawo tak myśleć, choć nie sądzę, żeby oglądali przedstawienie. Z drugiej strony stoją pewnie od księdza Natanka krzyżowcy w białych płaszczach z czerwonymi krzyżami, co już zakrawa na pewną groteskową przesadę, ale to też moja interpretacja tego zdarzenia, ale szanuję ich prawo. To jest właśnie konsekwencja prawa do wolności, do, do wypowiedzi, do, do, to są konsekwencje demokracji.
Tylko że są to osoby bardzo często mimowolnie inspirowane w jakiś sposób przez samych polityków.
To jest inna sprawa.
Jeśli, jeśli spojrzymy na to, co dzieje się w tej kadencji naszego parlamentu, z jakimi wnioskami występują poszczególni posłowie, no weźmy ostatni, tak, kwestia e, uczczenia objawień fatimskich.
To oczywiście, że tak.
I, I takich rzeczy moglibyśmy wymieniać mnóstwo. Co więcej, to z sali sejmowej czy senackiej przechodzi też na samorządy, bo okazuje się, że samorządy, patrząc na tych, którzy funkcjonują na górze, zaczynają robić dokładnie to samo i też podejmują jakieś, być może dla wielu osób ważne, intencyjne uchwały, Tylko że w ten sposób budują tych, którzy potem pod teatrem siedzą i się samobiczują, tak? Mimo że na spektakl nie wejdą, bo tam jest szatan, tak jak powiedziałeś.
Dlatego to wszystko jest szalenie złożone i uważam, że, że, że powinniśmy przede wszystkim chłonąć wiedzę, zacząć od przeczytania konstytucji, od deski do deski, zadawać pytania mądrzejszym od nas ludziom, jak to interpretują, czy można aż tak dowolnie interpretować. W tej chwili, w tej chwili sytuacja jest ogromnie niebezpieczna, ponieważ podważa się wszystkie fundamentalne wartości. Właściwie definiuje się je na nowo. Rany boskie, jakie jaki trzeba mieć tupet, żeby dać sobie prawo do tego, żeby wywracać wszystko do góry nogami. No jedni nazywają ten sam fakt w, w, totalnie w lewą stronę, drudzy w prawą i mówią, że to jest kwestia interpretacji, co się dzieje z Trybunałem, co się dzieje z sądownictwem na każdym kroku. To jest rewolucja, to jest... Zakrawa to niestety na wycinkę Polski. Wracam do, wracam do spektaklu i wchodzę już na ten spektakl. Tłumy ludzi, oczywiście dziennikarze, celebryci, artyści, filozofowie, naukowcy, znane twarze z telewizji, z gazet. Oglądam spektakl. Ja przypominam, to jest klątwa Wyspiańskiego. Ona jest bazą. O czym jest klątwa Wyspiańskiego? Zanim skrytykujesz, zadaj sobie pytanie, o czym Wyspiański w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku napisał klątwę, pokazując historię księdza młodego, który żyje z tak zwaną młodą, tak się nazywa ta postać, co najmniej od sześciu lat, ponieważ mają dwójkę dzieci, pięcioletnie i trzyletnie. Wieś nie widzi żadnego problemu. Dopiero jak nadchodzi susza i ktoś interpretuje to w ten sposób, że być może to jest klątwa, to jest kara Pana Boga yy, za życie w grzechu yy, księdza i młodej, a właściwie młodej i księdza, no to trzeba złożyć jakąś ofiarę. A może by tak spalić tę te, te młodą, żeby to wszystko oczyścić. Kończy się to tak, że to ona uprzedza ich akt i pali swoje dzieci, wrzuca je w, w ogień, w którym sama miała spłonąć i totalnie zdesperowana z szczapą płonącą pędzi na wieś, żeby spalić tę wieś, te, ten, ten, ten ciemnogród, ten brak świadomości, to zakłamanie, tę hipokryzję, tę obłudę, tę dwulicowość, ten brak totalnej świadomości. Nie udaje jej się spalić, ponieważ zostaje ukamienowana, robi znak krzyża krwią i mówi, taka jest wasza wiara. To pisze, to jest Wyspiański. I teraz reżyser, który jest Pokazywany jako szatan, jako gej i lewak, ekstremalny liberał i prowokator. A to jest absolwent filozofii, studiował filozofię w szkole jezuickiej,
Ale to nikogo nie interesuje. Bo taką, po, aż, oczywiście, że powinno, ale taką łatkę y, przyzwyczailiśmy się, że ludzie innym ludziom w Polsce po prostu przyczepiają i nie ma znaczenia, co kto robił, jakie ma dokonania.
a powinno, a powinno.
Czasami jedna taka rzecz może zaważyć na całej karierze takiego reżysera, tak? Tego rodzaju spektakl wydawałoby się rzecz klasyczna, tak?
A rzecz tak naprawdę dla mnie, choć bardzo mocna i szalenie kontrowersyjna, mówi o dwóch rzeczach. Z jednej strony stawia problem y, granic wolności y, w procesie twórczym, dokąd artyście wolno zmierzać, czy istnieją takie granice. I różne, różne odpowiedzi się nasuwają. Powiem za chwilę o swojej. To jest jedna płaszczyzna, a druga to jest płaszczyzna wyjęta z Wyspiańskiego o totalnej hipokryzji instytucji ko- Kościoła. On nie atakuje w moim przekonaniu Kościoła.
Wiary.
Tam jest Kościoła jako takiego, jak, jako religii, idei, wiary. Powiedziałbym przeciwnie. Jeżeli jest scena bardzo mocna ścięcia krzyża, i to jest krzyż dziesięciometrowej wysokości, drewniany, ścinany piłą. Ale jaki jest kontekst? Ścinany jest krzyż. Obok stoi matka, która wcześniej grała scenę jeden do jeden z Wyspiańskiego, znam to prawie na pamięć, a jeszcze sobie powtórzyłem trzeci raz czytając przed, przed wyjazdem. I ona, ona wcześniej mówiła: synku, słyszę niepokojące rzeczy, nie tak cię wychowałam, jesteś księdzem, jesteś y, wspaniałym, wrażliwym człowiekiem, to są twoje dzieci? Ty żyjesz w grzechu? Nie rozumiem. Nie, mamo, to nie tak, wiesz, ja kiedyś ci opowiem. Oczywiście nie mówię jej tego. I ta matka stoi obok tego krzyża i śpiewa, właściwie krzyczy. Dla mnie to jest obrona wartości religijnych, katolickich, chrześcijańskich. To jest skowyt o to, żeby się zastanowić, żeby, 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 żeby myśleć. Dużo by mówić o tym spektaklu, bo to jest oddzielna, tam jest bardzo dużo bardzo mocnych scen, ale w moim przekonaniu one czemuś służą. I przede wszystkim ja to tak interpretuję i tak to, tak to odbieram, mając trochę większą wiedzę niż ludzie, którzy się mniej interesują teatrem. Tam jest postawiony bardzo jasno problem wolności artysty, tam jest postawiony problem obłudy, tam jest postawiony problem następujący. Czy jeżeli świat jest tak radykalny, tak szorstki, tak chamski, tak wulgarny, jeżeli w tym świecie istnieje tyle cynizmu, tyle niesprawiedliwości, tyle zła, Jeżeli jest tak destrukcyjny, to czy artysta nie ma prawa używać radykalnych form, radykalnych znaków, radykalnego języka, radykalnych argumentów, nie przekraczając przy tym ram prawa? W moim przekonaniu w sposób bardzo drastyczny, bardzo inteligentny, zmierzający w pewnym, dla mnie jasno nakreślonym kierunku, nie łamiąc przepisów, prowokuje i zmusza ludzi do myślenia.
Ale o to chodzi, że nie wszyscy, Robert, myślą i tak pesymistycznie zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie, zwłaszcza że czas nam przeleciał, nie wiadomo, nie wiadomo kiedy mogli, moglibyśmy jeszcze długo rozmawiać w tym i innym temacie, a to, że ludzie nie czytają, że nie chcą się uczyć, że słuchają tylko tego, co jest dla nich wygodne, wiemy na co dzień, czytając prasę chociażby, tak, obserwując, co się dzieje.
Szkoda, no to przecież jeszcze się nie rozkręciliśmy.
Nie wszyscy, bo generalizować nie możemy, ale wielu tak sobie bardzo prosto podchodzi do spraw, które są trudne, ale o których trzeba rozmawiać.
Dlatego zrobimy wszystko, żeby przyciągać tych ludzi do teatru i mówić im o tym, że istnieją książki, istnieje kino, istnieją muzea.
Przy następnej okazji porozmawiamy o planach teatru.
Z przyjemnością.
Robert Czechowski, dyrektor Teatru Lubuskiego. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dzięki.